Uniwersytet Sukcesu da Ci tak dużo, że naprawdę nie spodziewasz się, z jakim doświadczeniem wyjdziesz z tego projektu.
Takie wprowadzenie do tego świata, nawiązanie kontaktów i możliwość dowiedzenia się, jak wygląda praca programistyczna, pomoc w wyborze ścieżki, którą można wybrać, była dla mnie najbardziej atrakcyjna.
Udział w projekcie daje nam ogromne możliwości nie tylko zawodowe, ale także rozwoju osobistego. Liczne zajęcia, które mieliśmy z psychologii, pozwalają poznać siebie lepiej i poznać inne osoby i zrozumieć, co nami kieruje i jakie mamy cechy pozytywne, negatywne i jak wykorzystać je w odpowiedni sposób w środowisku zawodowym.
Uniwersytet Sukcesu to nie jest żaden scam, po prostu jest to cudowna inicjatywa i bardzo się cieszę, że miałam możliwość wzięcia w niej udziału.
Przede wszystkim rozwiniecie swoje umiejętności, które pozwolą Wam zdobyć doświadczenie oraz pierwszą pracę, która jest bardzo ważna.
Ja wzięłam udział w projekcie i bardzo się z tego cieszę, bo nie tylko poznałam siebie, ale też super dziewczyny.
Dziewczyny, nie zastanawiajcie się, jeżeli już trafiłyście na tę wiadomość o tych warsztatach, idźcie w to, <laughs> zgłoście się.
Zróbcie krok ku lepszemu. Aplikujcie śmiało, śledźcie social media, naprawdę warto.
Naprawdę jestem bardzo zadowolona, że udało mi się wziąć w tym udział i chciałabym, żeby wszystkie dziewczyny, które mają taką możliwość, żeby ją wykorzystały.
Zachęcam gorąco, aplikujcie, nie bójcie się. Jak się tutaj dostaniecie, to nie będziecie żałować.
Projekt jest stworzony na naprawdę wysokim poziomie i jak najbardziej polecam.
Tu trzeba być i to zobaczyć, to jest fantastyczne doświadczenie.
Zachęcam bardzo, bardzo, bardzo.
Jeżeli chcecie spojrzeć na siebie z innej strony, a równocześnie zajrzeć w głąb siebie, to jest projekt dla Was.
Nie zastanawiaj się, aplikuj do Uniwersytetu Sukcesu.